Dzień dobry. Nazywam się Agnieszka Komorowska. Jestem wychowawcą grupy niebieskiej. Dodatkowo w sposób szczególny dbam o naukę języka angielskiego w swojej grupie. Przede wszystkim jak najwięcej mówię do dzieci po angielsku, aby mogły osłuchiwać się z całymi zwrotami w konkretnych, naturalnych sytuacjach. Tworzę pomoce do pracy z językiem angielskim. Chodzi o inspirację do poszerzania słownictwa. Pracuję z dziećmi w analogiczny sposób, jak z innymi pomocami Montessori. Prowadzę również kręgi po angielsku. Korzystam z rekwizytów, gier i piosenek, które dobrze zapadają dzieciom w pamięć i sprawiają, że wszyscy chcą w nich aktywnie uczestniczyć. Zależy mi na tym, aby angielski był dla dzieci naturalną częścią otoczenia i dawał im pozytywne doświadczenia.